Pierwszy wernisaż w Miejskiej Galerii Sztuki M M w Chorzowie w dwa tysiące dwudziestym roku to otwarcie wystawy grafik Joanny Piech. Artystka w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku uzyskała dyplom na Wydziale Grafiki Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Na co dzień jest związana z Cieszyńskim Instytutem Sztuki Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach.
Linoryt jest jakby z jednej strony prostą techniką, a z drugiej strony jest o tyle trudną techniką, że rzeczy, które raz się wytnie, już w zasadzie nie można niczym powtórzyć. Techniki ma- metalowe mają to do siebie, że można jeszcze coś podtrawić, coś dorysować. Także cały czas trzeba baczną uwagę zwracać na to, co się robi. Ewentualnie jak się zdarzy jakaś pomyłka, może ona być, nie musi, ale może być jakby podarkiem od losu, bo wtedy podążamy jakby za śladem tejże w cudzysłowie pomyłki i wychodzą nam jakieś zupełnie inne sytuacje. I dlatego ta technika mnie tak urzeka, że po prostu ciągle dokopuje się w niej czegoś nowego. Jest techniką bardzo malarską. Można wycinać linoryt bardzo prosto, syntetycznie, a ja mam taki sposób, pewno jestem niespełnioną malarką, że po prostu wykorzystuję jego malarskie właściwości. Taką pracę wycinam naprawdę z trzy miesiące, to jest najmniej, czasami pół roku. Teraz mam dłuższą przerwę, ponieważ malowaliśmy kaplicę grobową w kościele Karoliny Kózkównej w Tychach, więc też nie mogłam jakby podzielić uwagi pomiędzy te dwie dyscypliny artystyczne, ale są to prace tak gdzieś od dwa tysiące dziewiątego roku i trochę dalej. Troszeczkę się tego nagromadziło. W grafice pracuję z rywami I, i ten czas, który w zasadzie jest pomiędzy, to poświęcam na malarstwo, ewentualnie na rysowanie.
Na wystawie prócz linorytów pojawiły się również szkice do grafik.
Ja oczywiście gdzieś to wszystko wyrzucam, ale mój mąż skrupulatnie je zbiera i teraz zrobił mi niespodziankę, także pokazałam tę ścianę, jak powstaje w ogóle u mnie koncepcja i sam pan zauważył, że niektóre są zrealizowane w grafice, a niektóre po prostu porzucam. Być może kiedyś po jakichś korektach znowu będę mogła do tego wrócić.
Wystawę grafik Joanny Piech można zwiedzać w Galerii M M do dwudziestego siódmego stycznia.